Hej, hej, hej! Dzisiaj przedstawiam Wam recenzję książeczki, którą już bardzo, bardzo dawno przeczytałam. No jej premiera była dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i tak się stało, że po prostu gdzieś mi się zawieruszyła i jej nie nagrałam. No, ale myślę, że już teraz, y, uda mi się wszystko tutaj naprostować. Mamy tu książeczkę, mm, Kamienny Krąg, jest to Soul Readers. E, książka jest autorki pani Heleny Dahlgren i mam ją od wydawnictwa Znak Emotikon. Słuchajcie, zaczniemy tu może od cytatu. Bo Ewa miała rację. Elizabeth też to czuła. Historia zataczała koło. Ponad dwadzieścia lat wcześniej łącząca je siostrzana więź została zerwana. Młoda kobieta straciła życie. Czy tak będzie i tym razem? Słuchajcie, ja naprawdę wtedy, kiedy to czytałam i, i tak naprawdę teraz, to mogę Wam powiedzieć, że człowiek czeka za każdym kolejnym wydaniem tej serii. Naprawdę, ci bohaterzy są po prostu mega fajni i jakby to Wam powiedzieć, u nich zawsze się coś dzieje, oni potrafią być do siebie bardzo przyjaźnie nastawieni i tak naprawdę, no w tej książce akurat tak się dużo działo, że po prostu, e, no ciężko jest tu tak naprawdę ją skrócić. Niemniej jednak, co przeważa w niej, to przede wszystkim smutek. No, bowiem jedna dziewczyna, mm, jest już w Pandorii, a przecież wiadomo, że im dłużej tam przybywa, tym po prostu, e, jej ciało zaczyna się stawać niematerialne. Bardzo chciałaby się z niej wydostać, jednak no coś jej tutaj na to nie pozwala. Trzy pozostałe dziewczyny zbliżają się do mm, kamiennego kręgu, a ich myśli, no niestety jakby tak zrobią się coraz bardziej czarne, takie mroczne. Wciąż też nie potrafią uwierzyć w zdradę Min, e, tym bardziej, że no bez jej pomocy mogły stracić na zawsze jedną z nich. W późniejszym czasie, kiedy jednak Min się tutaj pojawia praktycznie znikąd, no nie chcą wierzyć w jej słowa. No nie po tym, jak wcześniej ich ukłamała. No jak można wierzyć komuś, kto raz twierdzi, że mówi prawdę, którą się prawdą nie okazuje, później znowu twierdzi, że mówi prawdę, to wiecie, no mamy jednak do niego troszkę mm, ograniczone zaufanie. No ale w ogóle jak, y, sądzicie tutaj, czy Kamienny Krąg je powstrzyma przed czymkolwiek? I w ogóle co zrobić, żeby przedostać się do tego świata? Wiecie, dziewczyny też zaczynają radzić się tu trochę, em, druidów, ale no początkowe myśli jednak nie należą do najweselszych. Poruszany jest tutaj też, mm, można by powiedzieć, jakby sam wątek Min, która ona wahała się tak naprawdę, komu ma tutaj pomóc, komu może zaufać. No, głos, który do niej przemawiał, raczej nie był przyjaźnie nastawiony do jeźdźców duszy. Kusił ją i zwodził, niemal oplatał swoimi mackami, całkowicie izolując od prawdziwego uczucia, no, które tak naprawdę wewnątrz niej no, chciało postępować inaczej, chciało być bardziej ku dobru. Jak zatem wytłumaczyć dziewczynom, że tak naprawdę żałuje tego, co zrobiła?
No słuchajcie, to była bardzo emocjonalna lektura. Autorka nie zapomniała też o końcowym przesłaniu, do którego powinniśmy dojść sami i on raczej wynika właśnie z całości tekstu, więc każdy powinien go zauważyć. Uczy też, że prawdziwa przyjaźń nigdy nie przemija, a ta wystawiona na próbę pokazuje, kto tak naprawdę na nią zasługiwał. Mamy tutaj też pielęgnację miłości do zwierząt, a w tym wypadku, <laughs> jak widać, do koni, które są naprawdę wierne osobom, które o nie dbają. Koniki tutaj posiadają szósty zmysł, który też jakby przestrzega przed niebezpieczeństwem. No dlatego nie wolno koni do niczego zmuszać, bo one wiedzą, gdzie iść powinny, a gdzie nie. Moim zdaniem jest to seria, która rozwija wyobraźnię i nawet tak pielęgnuje dobro. Dlatego bardzo ją, bardzo ją polecam. Jest to tom drugi. Świetna, świetna seria, ale no dosyć, dosyć smutna. Ten tom naprawdę był troszeczkę smutny. No nie wiadomo było, jak to się w sumie zakończy i, i czy jednak to dobro może tu zwyciężyć, bo powiem Wam, że to zło raczej bardziej tutaj korciło, bardziej tak oplatało ich wszystkich i tak jakby pokazywało, że jeżeli jesteś zły, możesz sobie na więcej pozwolić, niech cię nikt inny nie interesuje, patrz tylko i wyłącznie na siebie. Z jednej strony trochę miało rację, no bo no też trzeba patrzeć w życiu na siebie, ale no akurat nie pod takim kątem, żeby wszystkim innym szkodzić, żebym tylko ja miała dobrze. Także no książka jest tutaj ewidentnie z przesłaniem. Ja po prostu serię bardzo mocno Wam polecam i się z Wami żegnam. Pa, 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 pa!